Cześć, ja jestem bonkol, a to jest gra Barn Finders w wersji demo. Został mi udostępniony od twórców kluczyk do wersji demo. Gra jest w fazie alfy, jeszcze nieskończona. W tym roku ma być premiera, nie wiadomo kiedy. Natomiast jest to gra, która mi bardzo przypomina taki program bodajże na Discovery, gdzieś w amerykańskiej telewizji leciało, ale też z przełożeniem na język polski, gdzie kupowali całe takie stodoły, gdzie kupowali też garaże i tak w sumie w ciemno kupowali, bo nie wiedzieli, co tam jest, a potem się okazywało, że tam był jakiś drogi samochód albo jakieś inne drogocenne rzeczy. Właśnie w tej grze o to będzie chodziło, czyli taki symulator łowców okazji, chyba łowca okazji to się nazywało, poprawcie mnie w komentarzu. Więc co, no mamy kwarantannę, siedzimy w domu, oglądamy, gramy w gry, mam nadzieję, że będziecie oglądać mnie, ja postaram się codziennie jakiś materiał nagrać i dzisiaj właśnie z tej gry. Także zagrajmy w to demo, bo nie jest ono długie. Jeżeli chcecie zobaczyć na moim drugim kanale bonkol Live, tam były pierwsze wrażenia. Ja sobie tak odpaliłem, troszkę dłużej pograłem i zobaczyłem mniej więcej, o co w tym chodzi. Natomiast, moi drodzy, zaczynamy. Tutaj sytuacja wygląda tak. Mamy 1991 rok, czyli 29 lat temu się wszystko dzieje. I budzimy się. I budzimy się. Na razie jest język angielski, pewnie będzie język polski. Budzimy się i tu są tacy tradycyjni, wiecie, jak to są bardzo stereotypowi Amerykanie, którzy gdzieś tam mieszkają na wsi i właśnie gdzieś tam interesują się tego typu sprawami. Więc dobra. Zostaliśmy obudzeni i mamy tutaj rozpocząć. To jest nasze mieszkanie, nie będziemy się za bardzo tutaj rozglądać, chociaż można podnosić różne rzeczy. Ja już tu mówiłem, że to prawdopodobnie są twórcy gry, którzy się umieścili tutaj. Natomiast tutaj wokół wszędzie mamy jakieś takie przedmioty typu paczka papierosów, zapałki, różnego rodzaju na przykład kubki, jakieś puszki i to są wszystko rzeczy, które możemy sprzedać na złom, bo akurat u nas w Polsce tak bardzo nie jest to popularne, ale w innych krajach, na przykład przynajmniej w Niemczech jest to bardzo popularne, że sprzedawanie zarówno butelek pustych po napojach, jak i puszek jest w sumie opłacalne, czyli opłaca się zbierać i bardzo oni to, rząd przynajmniej tam chyba płaci za tą ekologię i recykling. Dobra, moi drodzy, więc tak, pierwsze zadanie. Musimy znaleźć akumulator, żeby zasilić tutaj generator prądotwórczy. I potem możemy wejść na komputer. No to co, zaczynamy. Gra wygląda w ten sposób, jak widzicie graficznie nie jest źle, wygląda całkiem ładnie. Tutaj jakiś kogucik chodzi, proszę bardzo. Kogucika można podnieść, można rzucić, on potem nie bójcie się, nic się nie stało. Więc tak, tu jest samochód. Aha, tutaj są śmieci, tutaj jeszcze musimy wyrzucić te niektóre przedmioty.
Dobra, tutaj można to przesunąć. Cyk, cyk, cyk. I to jest tutaj pojazd, w którym jest akumulator, więc wyciągamy ten akumulator i idziemy zanieść dokładnie tutaj. Podłączyliśmy to i w końcu mamy prąd. I to jest sklepik. W tym sklepiku to będzie działało trochę jak kantor, czyli tutaj będziemy wystawiać wszystkie rzeczy, które znajdziemy, które wykupimy, które gdzieś tam odkopiemy i później będziemy wystawiać tutaj po cenie, jaka nam się podoba. O, zobaczymy, jak to będzie. Tutaj kupujemy też różnego rodzaju rozbudowania, znaczy, no, rozwijamy postać.
Welcome to Miko Shop.
45 dolarów na razie mamy i możemy sobie kupić różne rzeczy, na przykład upgrade gun, latarka i tak dalej. Wszystko, co nam będzie potrzebne gdzieś tam, powiedzmy, kupimy sobie na razie, powiedzmy, o, taki bajer, jakim jest, o, latareczka.
Miko, it should. See you later, partner.
Odpalamy komputer i mamy tak, e-mail. I w e-mailu jest napisane, że generalnie gościu daje nam zlecenie, żebyśmy zdobyli taki bardzo dziwne poroże, bardzo charakterystyczne, bo tam jest chyba stanik kobiecy, mi się wydaje, zawieszony na nim. I mamy go zdobyć. No to okej, akceptujemy. I teraz przechodzimy do Barn Huba. I tutaj jest cała mapa, jak widzicie, na której są naniesione te różnego rodzaju stodoły. I tutaj jest akurat stodoła, do której możemy oczywiście się dostać, natomiast potrzebujemy albo 50 dolarów, żeby kupić właśnie ten kanister, albo po prostu kanister, nie? No bo musimy paliwo zatankować. Ale na razie tego nie mamy, więc póki co po prostu przejdziemy sobie do garażu i znajdziemy tutaj. Znajdziemy, o, tutaj mamy też taką oponę, ponieważ można w tej grze składać różnego rodzaju pojazdy a i ogólnie sprzęt w całość, tylko że musimy poszukać wszystkich brakujących części. Tu jest taka minigierka, można sobie pograć i rzucać. Tu są za 2, za 3 punkty. Proszę bardzo, można nauczyć się tutaj rzucać. Tutaj maszyna, która nam podaje te piłki. Więc wzięliśmy sobie paliwo i teraz tak, odpalamy Barn Huba i przechodzimy do tego. Kupujemy, znaczy nie kupujemy, bo już mieliśmy, więc przechodzimy sobie bezpośrednio tutaj. W grze jest bardzo fajna muzyka, taka country, bardzo charakterystyczna. O, jest stodoła. Proszę bardzo, tak ona wygląda. I generalnie mamy zadanie, że w tej stodole mogą być ciekawe rzeczy. Proszę. Dwayne's Love's Nest. I tutaj jest pan Wujcio. Mamy informację, co możemy znaleźć. Mamy nasz pick-up, do którego będziemy wszystko ładować.
Dobra, i tutaj wujcio mówi, że nie mamy zbyt dużo czasu, możemy sobie muzykę puścić. Proszę bardzo, puszczamy sobie muzykę i otwieramy. I tak, ja mogę sobie latarkę włączyć. Zaczynamy od zbierania wszystkich rzeczy, które można gdzieś tam na złom sprzedać albo po prostu zmonetyzować. Książki się przydadzą. To jest wszystko oczywiście wartościowe. Tutaj mamy, o, klucz, dobrze, to mamy klucz. Wyłączymy sobie to. Jakieś puszeczki. Tutaj nic nie ma. Tutaj to można podnieść, tam nic nie ma pod spodem. Dobrze, tutaj mamy płyty. Jakaś lina. Przechodzimy dalej. Dobra, przeniesiemy to tu. Tutaj jakieś... O, telewizor! A co możemy? Aha, zaznaczyć go i on teraz zostanie automatycznie jakby przeniesiony na pakę naszego pojazdu. Tu mamy jakąś płytę, tu mamy płytę, tu mamy kanister, tu mamy to. Dobra, idziemy dalej. Okej. Dobra, to można chyba... A nie, tego nie można. To można przenieść. To można przenieść. Dobrze, następnie... O, mamy Yamaha. Czyli tutaj generalnie mamy część tego właśnie motocykla, którego będziemy składać. To też przenosimy. Co tam jeszcze przenosimy? Czajnik? Po co komu czajnik tutaj? To też nie musimy mieć tego. Dobra, idziemy jeszcze do góry. Chodzimy sobie tędy. Tu jest łóżko. O, gumowa lala. Przenosimy gumową lalę. Jakaś taka zaskoczona, co? I mamy cel naszej podróży, czyli mamy to poroże właśnie z tym stanikiem. Także przenosimy też właśnie ten przedmiot. Cyk. Dobra. O, mamy misja wykonana, to znaczy, że znaleźliśmy przedmiot, który jest do misji potrzebny. Dobra, otworzymy sobie. Jakiś UFO tutaj było. UFO tańczyło i go nie ma.
That's interesting.
I zostawił chyba jakiś napój. No i właśnie, zobaczcie, co się wydarzy. UFO, krowy, myszy. Jest tutaj skiza. Gra generalnie zawiera różnego rodzaju takie chore wstawki humorystyczne. Dobrze, i teraz tak, znaleźliśmy jakiś tam przedmiot. Tutaj jakieś kolejne rzeczy. O, tutaj wilka znaleźliśmy, taką statuetkę. Dodatkowo, co jeszcze? Tutaj mamy takie rzeczy. I tak, tutaj nie możemy przeskoczyć. Dobrze, więc idziemy jeszcze w tą stronę.
Okej. I tutaj tak, tutaj nie ma, tutaj nie ma. I to chyba będzie wszystko. A, to jeszcze mamy. Dobra, to jest ten kawałek. A tam trzeba wejść do góry. Ciekaw jestem, czy można tak to poukładać, żeby tam po prostu wskoczyć. Ale już nie będziemy tym się zajmować, bo tam jest jakaś znajdźka. Nie chce mi się układać tutaj całego. No, ale ewidentnie to jest jakiś taki przedmiot, którego można tam znaleźć. Dobra, więc co robimy teraz? Idziemy tutaj pogadać. A nie, to idziemy chyba do pojazdu. I tu w pojeździe mamy wszystkie rzeczy, które zostały znalezione przez nas. No i możemy wracać. O, i pojawił się pan agent. I to jest ewidentnie jakaś taka cywilizacja obca, nie? Czyli jest to jakiś kosmita, który jakieś dziwne rzeczy tutaj robi. No nie wiem, to może być ciekawy element taki humorystyczny, ale też powiedzmy tak side fabularny, czyli nie jakiś główny, ale będzie coś tam oczywiście wprowadzał. No dobra, więc wykonaliśmy, co mieliśmy wykonać. I teraz tak. Wzięliśmy sobie oczywiście z tej czerwonej stodoły, przyjechaliśmy i teraz jak to wygląda? To wygląda w następujący sposób. Przyciskamy tutaj i wszystkie przedmioty są do takiego magazynu przenoszone. I my z tego magazynu możemy sobie po kolei wziąć przedmioty. Na przykład możemy sobie wziąć tutaj, o, taką taczkę. Tylko musimy otworzyć. I tą taczkę możemy wprowadzić i położyć tutaj. Czekajcie, nie możemy chyba tak położyć. O, możemy ją położyć tu i ona wtedy będzie na wystawie sklepowej. Teraz możemy na przykład sobie znaleźć, o, taką książkę. I taka książka może też ktoś by chciał ją kupić. O, proszę bardzo, za 18 dolarów pojawiła się cena. No dobrze, ale my przede wszystkim musimy sprzedać to poroże, bo to było najważniejsze, więc wybieramy to. Spakuj i wyślij za 300 dolarów. Wykonaliśmy to, nice. Dobrze, więc teraz możemy się zająć, oczywiście mamy 300 dolarów, więc możemy sobie kupić jakieś tam przedmioty.
Welcome to Miko Shop.
Ja sobie mogę już wszystko kupić.
You can that you can dear customer, no return.
Więc mamy teraz i łopatę, proszę bardzo, mamy latarkę, mamy siekierkę, mamy łopatę, mamy też taki przedmiot do upgrade'owania, tutaj możemy szafeczki podkładać i tak dalej. O, proszę bardzo, tutaj możemy sobie takie miejsca na sprzedaż wszystkie wyposażyć. O, proszę. I teraz dzięki temu mamy kolejne miejsca w naszym sklepie, do których możemy na przykład... A nie, tu mamy telewizor. Telewizor akurat jest mniejszym przedmiotem, więc nie będziemy go tutaj kłaść, tylko na półkę. I telewizor za 70 dolarów. Dobrze, ale my musimy w tej grze pamiętać o tym, że się męczymy, więc idziemy spać. Proszę bardzo. I teraz jak wstaniemy, zaczyna się kolejny, drugi dzień.
Podczas to którego będziemy musieli jakieś tam zadania wykonać. Jest to 7 rano, dostaliśmy nową wiadomość, więc oczywiście my jako ten łowca okazji będziemy kupować tanio i sprzedawać drogo. Tak powinno się robić, prawda? Dobrze, mamy kolejny, jak widzicie, tak. Okej, mamy silnik do załatwienia, czyli musimy generalnie znaleźć silnik. Akceptujemy sobie go. I teraz ten silnik się podobno... A, tu jest, moi drodzy, coś takiego właśnie, to też chyba jakoś wojny magazynowe to się nazywało. To się nazywało wojny magazynowe i to polegało na tym, że był zawsze magazyn, który był opuszczony i oni nie wpuszczali do środka, żeby nie zdradzać, co tam jest, ale ludzie się licytowali w ciemno, mniej więcej po wyglądzie, jak to wygląda, czy to warto, czy nie warto i potem się okazywało, czy byliście bogaczem, czy traciliście. No oczywiście program, jak wszystko w telewizji praktycznie, no albo większość rzeczy był ustawiony, więc no fajnie się to wyglądało, ale to było nielogiczne to, co oni tam pokazują. Więc po prostu przejdźmy sobie, chociaż swego czasu oglądałem trailery na ten rok, co ma wychodzić i będzie symulator właśnie wojen magazynowych. Będzie symulator, gdzie będziemy licytować garaże i potem się okaże, czy warto było, czy nie warto było. Swoją drogą to będzie pewnie tak nudne, że Jezus Maria. Natomiast tu mamy połączenie wielu rzeczy, nie? Czyli mamy teraz licytację. Okej. Okej, naszym celem... I teraz tak, to są przeciwnicy nasi, rywale podczas głosowania, podczas, znaczy licytacji. I jak widzicie, tu są te magazyny różnego rodzaju, tu też gościu sobie stoi i podchodzimy. Okej, yes. Więc dobra, wujek Billy, ten gość, który tam gdzieś nas prowadza, dał nam $600 na rozkręcenie zabawy. I teraz uwaga, teraz będziemy się licytować i on tam bardzo szybko mówi, teraz żeby za $50 czy 25, podbijamy za 25. Proszę bardzo. Czy oni chcą, czy oni dają więcej? 225, podbijamy o $25, jeszcze wyżej. Okej, $625 tutaj mamy, jak widzicie. Oj, ktoś nas przebił. Dobra, za 100. Daję $400. Po raz pierwszy, po raz drugi. On jeszcze podbił. To ja jeszcze podwyższam. 550, proszę, nie przelicytowuj mnie. Okej, ona odchodzi, powiedziała, że to jest za dużo. Dobra, powiedział, że za dużo. I gościu musi się zastanowić. Okej, wygraliśmy za 550. Swoją drogą chyba nie da się przegrać tej pierwszej licytacji. Dobra, i teraz to jest nasz magazyn. Oni sobie tam poszli, jak widzicie, poszli sobie. Natomiast my tutaj przede wszystkim możemy sobie tak poszukać różnych rzeczy. Okej. Mamy silnik, ale to jest silnik do motocykla. Czyli tutaj szukamy też, opony są, transportujemy te opony, radio mamy.
Możemy otworzyć sobie szafki, zaświecić światło, żeby zobaczyć, czy coś ciekawego. No i dobra, i tu się okazuje, że jest jeszcze dodatkowe, o, tutaj bezpiecznik musimy włożyć, ale my tego bezpiecznika nie posiadamy, więc musimy znaleźć ten bezpiecznik. To nie jest bezpiecznik. Okej. Tutaj go nie ma, tutaj go nie ma. Tutaj chyba też go nie ma. Na ziemi jakieś puszki. O, cyk. No dobra, idziemy na dół. O, nie otwiera się. Co jest? O, czyli nie mamy bezpiecznika, musimy znaleźć bezpiecznik. To jest ciekawa sprawa, bo jak pierwszy raz odpalałem grę, to nie spotkałem się z takim wymogiem, znaczy inaczej, z takim problemem. Po prostu kliknąłem i ten bezpiecznik się tam z automatu pojawił. Ale okazuje się, że ten bezpiecznik gdzieś tutaj musi po prostu się znajdować. Jeżeli on się tutaj nie znajduje, to możemy mieć problem. Oj. Oj. Tu jest jakiś przedmiot. O, nie możemy. Nie możemy tego otworzyć. A tutaj jest tam samochód jest. Ja potrzebuję go. Halo. Halo, gościu. Tu jest jakaś puszka. Może na ziemi on leży? Nie, tutaj go nie ma. Ty, a może trzeba go wyciągnąć skądś? Z jakiegoś innego pomieszczenia. O. A może on się nie zespawnował? I to jest błąd gry. Tu go nie ma, tu go nie ma, w środku go nie ma. A tu jest! O, tutaj był w koszu, to ja widzicie, tego nie zauważyłem. Dobrze, więc tutaj bezpiecznik wkładamy i otwieramy. I teraz co myśmy tutaj znaleźli? Amortyzator, proszę bardzo. Co tutaj jeszcze? Alufelgi, opona, cały pojazd. Proszę bardzo, cały pojazd. To exit. Nie można go przetransportować, bo nie mamy wystarczającą ilość hajsu. Czyli potrzebujemy 150 dolarów. Dobra, to transportujemy, to transportujemy. Tutaj jakieś szafeczki są. To transportujemy, to musimy sprzedać. Tu są jakieś inne rzeczy. To transportujemy. Tu mamy paliwo. Tu coś jeszcze jest? Tak, do motocykla. Kolejny przedmiot, proszę bardzo, do motocykla. I tu na dole jeszcze mamy jakieś pomieszczenie. A, no właśnie. Tu jest to główne z tym silnikiem, którego sprzedajemy, to sprzedajemy. Znaczy sprzedajemy, przenosimy to do siebie. Proszę bardzo.
Sprzedaliśmy troszkę puszek. I mamy 157. Dobra, 157 to pozwala nam za 157 przetransportować ten oto pojazd. Dobrze, no to teraz już wracamy na naszą stajnię. Na stajnię, na... No, nie stajnię, nie stajnię. Wracamy oczywiście do naszego biura i będziemy działać. Dobra, wracamy. Woohoo! Samochód na pakę, let's go! No to się ciekawe, no chyba się opłacało. Zaraz zobaczymy, ile jest wart, prawda? Dobrze, więc pieniędzy nie mamy, więc co powinniśmy zrobić oczywiście, żeby zarobić pieniądze? No, trzeba oczywiście sprzedać to, co żeśmy dostali. Tu sobie to przenosimy i teraz tak, mamy kolejną część tego motocykla. Możemy sobie to zanieść tutaj. Proszę bardzo. I kolejną... Zaraz będziemy kolejną część, tylko musimy coś sprzedać, nie? Okej. I mamy teraz oponę. O nie oponę, tylko całe koło. Także możemy z tym kołem sobie zajść. O, zostawiamy go tutaj. Teraz idziemy spać. Aha, jeszcze musimy sprzedać ten cały silnik, bo musimy pieniądze mieć, prawda? E-mail. Spakujmy ten silnik. I dostaliśmy pieniądze. No i super. I teraz sobie pójdziemy spać. I na sam koniec tego materiału pokażę wam jeszcze, jak wygląda element ze sprzedawaniem tych rzeczy. Bo to działa też tak, że jak... O, coś nam się śni. Jakieś owce, kozy. Działa to w ten sposób, że jak generalnie... O! Podchodzimy do sklepu. Możemy oczywiście wystawić te rzeczy. To jeszcze można licytować się, żeby jak najlepsze pieniążki, żeby jak najlepsze pieniążki. Tu mamy jakiś amortyzator. Może go tutaj można wystawić. Czekajcie, można go tu wystawić? Nie, tu go nie można wystawić. Dobra, czyli takiego amortyzatora nie można wystawić na sprzedaż. Dziwne. Może jest częścią jakiejś układanki. Natomiast, co można zrobić? Można na przykład to. Czyli z jakiegoś tam pick-upa, z jakiegoś traka, coś takiego. No dobra, i teraz otwórzmy sobie sklep. Zróbmy open. Gdzie jest open? Tutaj zmieniamy. Open jest otwarty, także zapraszamy. Tu jest wujek. On nam bije brawo, elegancko. Szybciutko teraz podejdźmy jeszcze, coś wystawimy. Może takie o alufelgi, cyk. Można je tu po prostu sprzedać? Tak. O, przyszedł gościu i on się zastanawia. Dobra, ja się z nim potarguję i trzeba w odpowiednim momencie nacisnąć po prostu... O, to on wtedy podnosi na przykład o $5. Ale my możemy jeszcze spróbować.
Okej.
Ayaba.
I jeszcze można się potargować. Taka minigierka. Dobra, on powiedział, że to jest that's my final offer, czyli musimy się zgodzić. Dobra, on kupił za tam 20 parę dolarów książkę. To nie jest zbyt dużo, ale zawsze coś. Bierzemy drugą. Teraz oponę sobie weźmiemy. To prawda, to są używane opony, ale zawsze można zarobić trochę hajsu. Może się ktoś po prostu znajdzie. Niektóre przedmioty trzeba naprawić. Ej, złodziej, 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 złodziej. Mam cię! Mam cię! Złodzieju. Co ty myślałeś, że co? Że sobie tak po prostu weźmiesz te rzeczy? I ujdzie ci to? Radio. Radio na pewno będą chcieli kupić. To są takie czasy, że każdy chce mieć radio w samochodzie. Dobra. Oj, kobieta co chce kupić? Interesuje cię... Aha, to! Czarna magia. Czemu ty chcesz książkę do czarnej magii? Ups. A, za dużo. No to dobra, nie opłacało się to. Sprzedajmy po prostu. Dobra. I zniknęła. No to sprzedaliśmy. Niektóre, widzicie, osoby tak bardzo szybko im ten wskaźnik migał, to znaczy, że jakieś takie nerwowe są. Wilk! Wypchany wilk. Uśmiechnięty z łapą u góry. A, wchodź. Dobra, możemy go postawić. Za ile jest? Za 75 dolarów. No i tak generalnie ta gierka wygląda. Przychodzi gościu. O, on jest zainteresowany. Dobra, czekajcie, to sprzedajmy. Ten gościu chce to sprzedać, a ona chce to. Ale ona jest zainteresowana? Czy nie? Dobra, a kolejny mail jest. Dobra, kolejny mail, moi drodzy, jest John behind guys, bla, bla, bla. Dobra, accept dog. Co to jest to? Quiet Woods. Okej. Można kupić i można się tam przenieść, ale to poczekajcie, bo to jest chyba już ostatnie miejsce w tej rozgrywce, które można znaleźć. Ale jeszcze chcę wam pokazać, że można tutaj na przykład sobie wziąć i można ulepszyć to miejsce, czyli... A, sprzedajmy, dobra. Można tutaj na przykład postawić maszynę do naprawiania, co wtedy nam pozwala naprawiać zepsute rzeczy, albo maszynę można też dać do składania przedmiotów. Już wam pokazuję, jak to wygląda. O, tu jest maszyna do składania przedmiotów, to znaczy, że jeżeli znajdziemy... Czekajcie, złodziej. Złodziej, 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 złodziej. Co on chce mi ukraść? O, ty się łasisz? Jakiś wiejski dupek. Dobra, i bierzemy teraz kolejną oponę. Już jest. I jeszcze jednej brakuje. Bo tu jest pojazd, który chcemy sprzedać. Ale brakuje nam takiej opony.
Co chcesz, kobito? A, to sprzedajmy. A ona pojazd kupiła, widzicie, samochód kupiła i to za duże pieniądze. Wow. No okej. Jak kupiłaś samochód, to super. Gdzie ja miałem tą jedną oponę? Ja tak z nią... O, tu jest, dobra. I teraz patrzcie. Teraz możemy sobie po prostu poskładać. I kliknąć. Can't assemble unfinished. A, bo nie ma silnika. Nie ma silnika, to jeszcze silnik jest potrzebny. Tu nie ma, bo silnik jest w magazynie. I silnik jest tutaj, dobra. Proszę bardzo, tutaj oto silnik jest. I dzięki temu możemy już złożyć sobie High World 5 Wolf. Dobra. Ok, klikamy. I stworzyliśmy, o, Yamaha Motorbike, czyli motocykl Yamahy, gdzie można sprzedać go za $600. I jest na wystawie u nas. I tak to, moi drodzy, wygląda. Teraz na przykład jest kolejna misja, gdzie po prostu w Barnhubie otwieramy sobie i przenosimy się. Tym razem jakaś to jest misja chyba taka nocna. Chociaż nie. A, okej, przeszliśmy, bo nie ma już trzeciej. Więc jest to podsumowanie tego dema. Oni też na Kickstarterze zrobili sobie oczywiście gierkę.
Later, partner.
Dobra, więc Barn Finders, teraz możemy sobie wystawić im ocenę, napisać jakieś takie, że na przykład co mi się podoba, co mi się nie podoba, pracujcie nad tym, naprawcie to. Natomiast ja się z wami będę żegnał i chcę powiedzieć, że w tą grę, no tak jak mówię, możecie na Kickstarterze ją śledzić. Jak będzie premiera tej gry, prawdopodobnie zagramy sobie, jeżeli tutaj też będzie dużo pozytywnych komentarzy, czy też łapek w górę, to znaczy, że chcielibyście oglądać przygody właśnie tutaj takiego łowcy przygód, łowcy nagród. Swoją drogą, jak ktoś zna taki program, że te takie różnego rodzaju stodoły odwiedzali, to dajcie znać, czy on się jakoś konkretnie nazywał, bo ja już może pomyliłem programy. W każdym razie, jeżeli wam się materiał podobał, łapa, subek, komentarz, siedźcie w domu, pamiętajcie, nie zarażamy innych, nie zarażamy siebie, nie zarażamy innych, dbajcie o higienę, oglądajcie, wysypiajcie się, będzie wszystko gitara. Smacznie jedzcie, macie dużo czasu, także możecie trochę pogotować w domu. Ja postaram się też podczas tej kwarantanny jakieś fajne materiały z gotowania zrobić, bo ostatnio chleb był nagrany, że chleb domowy robiłem, pyszny wyszedł, chrupiący, elegancki. No i co? Zapraszam was także na mojego Discorda, na grupę facebookową, ale też na sklep G2A. W opisie macie link, gdzie można kupić różne gry. Macie dużo czasu, więc możecie sobie pograć. Do zobaczenia w kolejnym materiale. To była gra o nazwie Barn Finders, czyli poszukiwacze stodół. Dziwnie to brzmi po polsku. Na razie, trzymajcie się, cześć.